Witam Was o poranku 16 stycznia 2020 roku. Zapraszam ponownie nad jeziorko, które odznacza się dużą ilością fantów wędkarskich. Dzisiaj znów połowimy te fanciki. I co? Zobaczymy, co tym razem wylezie. Ostrzę sobie zęby na nowy rekord, jeżeli chodzi o ich ilość. Trzymajcie kciuki. No to zaczynamy tę nasze zabawę. Pierwszy rzut. Nie do końca udany, bo linka mi się tutaj poplątała, ale i tak bywa. No jest jakaś tam zdechła kotwiczka, ale to się nie liczy. Często się przewija pytanie, jakiego magnesu używam, a więc używam magnesu 70 na 40. Teoretyczny udźwig 250 kg, ale zaznaczam, jest to teoretyczny udźwig. Można to między bajki sobie włożyć. Nie zwracajcie uwagi na te udźwigi, bo to naprawdę nie ma żadnego tam z rzeczywistością nic wspólnego. Ja tymczasem wyciągam pierwszą dzisiaj blachę, dosyć starą. Trzeci czy czwarty rzut i już coś holujemy. Nie waży to za wiele, ale opór czuję. A więc na pewno coś tam jest na końcu liny. A cóż to jest? O, a jest to taki tam gwintownik, czy coś tak to przynajmniej wygląda. Albo jakiś element odwagi takiej podwieszanej. To są wciąż początkowe rzuty i wpadają dwie blachy naraz. Zobaczcie. Patrzcie, tu macie księżyc, tu wschodzi słonko, a my lecimy na drugą dzisiaj miejscówkę, bo ta się wyczerpała. Wykonałem jakieś 30 rzutów. No i dobra, rzucamy na drugiej miejscówce dzisiaj. 2-3 rzuty na drugiej miejscówce i spójrzcie, piękna blacha wyłazi. No, trafiła mi się dobra miejscówka, bo znów coś targam. I będzie to jakiś złom. Bo jak na haczyk to trochę za dużo waży. A cóż to za złom? Ale piękny młot. Młot Tora.
Do odzysku. Ładnie się go oczyści, obsadzi i będziemy wybijać z głowy urzędnikom te ich pomysły. Powiem wam jedno, rzucam, ciągam, ale patrzę, coś mi tutaj świta przy samym brzegu, gołym okiem. Spójrzmy, <laughs> gumka, no nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Leżała tuż pod nosem. No to nieźle, ktoś zgubił i nie zauważył. I takie cuda się zdarzają. <laughs> Komuś się wyraźnie omlet przypalił. Taka tam widzicie patelnia bez dna. No dobra, czas na trzecią miejscówkę, która znajduje się tuż obok drugiej. Jakieś 10 kroków. Spójrzmy, co tutaj nam wyjdzie. Trzecie i czwarte łowisko okazało się stratą czasu, dlatego jestem już na piątym, gdzie wita mnie blacha. I to taka zacna. Spójrzcie, co ja tam ciągnę. Jakiś kubek albo garnek. Taki niebieski. Taka kwarta to się nazywało. Taki wielki garnuszek. O dziwo, dopiero pierwszy dzisiaj koszyk zanętowy. Już myślałem, że go tutaj nie trafię. Niewielkich rozmiarów blaszka wraz ze stalką. Drugi dzisiaj koszyczek zanętowy, tyle że ten w takiej ciekawszej formie, nietypowej i rzadko mi się takie trafiają. Dorzucamy sprężynkę zanętową i niewielki haczyk. Tamta miejscówka się wyczerpała, więc jestem na szóstej z kolei miejscówce i spójrzcie, wpada taka zwiewna gumeczka. Piękna sprawa. Przeniosłem się na siódme z kolei łowisko, a tu spójrzcie, taka niespodzianka. Lekka warstwa lodu z samego brzegu. No bo miejsce jest w cieniu, dlatego. Takie mamy tutaj zjawisko pogodowe. Łowisko numer 7 oprócz tej tafli lodu nie zaoferowało mi nic ciekawego, dlatego jestem już na łowisku numer 8, które wita mnie taką starą blachą. Ale masakryczny ciężar dźwigam teraz. Takiego oporu jeszcze nie czułem dzisiaj. I ogólnie dawno temu nie czułem. Parę ładnych kilo będzie. Nawet na około 10. Sam jestem ciekaw, cóż to będzie.
O mój ty panie. Okej. Spójrzcie, jaki fajny haczyk. Taki duży haczyk na ryby. Podejrzewam, na suma. I blacha do tego. <laughs> Piękności ty moje. Kolejna blacha, tym razem w bardzo ładnym stanie. A ja lecę na kolejne łowisko. Kilka kolejnych rzutów i stalka wyłazi razem z piękną gumeczką na końcu. Nie wiem, może jestem dziwakiem, ale rajcują mnie takie widoki. <laughs> Zobaczcie, kolejna piękna guma razem ze stalką. Bo zmieniłem znów miejscówkę. Ale tuż obok była tamta, więc niedaleko. No i coś mamy, niestety. To nic ciekawego. Denko od puszki. Jestem na 12 i ostatniej dziś miejscówce. Wyłazi taki haczyk, a ja jeszcze rzucę 10 razy i zawijam się do domku. Gdybym nie patrzył na kalendarz, to powiem wam, że nie uwierzyłbym, że jest 16 styczeń. Jest tak ciepło, jest po prostu, myślę, około 10 stopni na plusie. A normalnie jakby był kwiecień. Niesamowita sprawa. Jeszcze takiego stycznia ciepłego chyba nie przeżyłem. Także idziemy w kierunku tropików. Ale to fajnie, bo przynajmniej możemy mieć sezon cały rok. No trochę gorzej dla natury, przyrody, no bo wiecie, to nie jest normalne. Dwa kawałki drutu kolczastego, a pomiędzy nimi kolejna gumeczka. Podziałałem w terenie dokładnie 2 godziny 40 minut. Odwiedziłem 12 stanowisk wędkarskich. Tym oto koszyczkiem kończę na dzisiaj, a Was zapraszam na podsumowanie, które zrobię w domu. Czas na podsumowanie, które obiecałem i robię w domu. Spójrzcie, jest z 5 fajnych gumeczek, dosyć dużo blach. Niestety zaledwie 3 koszyki, a więc rekordu nie ma, ale jak na tak krótki czas to wynik jest zacny. Dziękuję Wam serdecznie za 5000 subów. Postaram się na tę okazję wymyślić jakiś konkurs, ale to już niebawem. Myślę, że w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.